Najlepszym przykładem był luty 2024 roku, kiedy Węgry zagroziły zablokowaniem 50 miliardów euro pomocy dla Ukrainy. I nagle niespodzianka. Komisja Europejska odblokowała 10,2 miliarda euro zamrożonych wcześniej funduszy unijnych dla Węgier. Oficjalnie te sprawy nie były ze sobą powiązane, ale nieoficjalnie trudno nie zauważyć powiązanie jednego z drugim. Dziś Unia minus jeden zaczyna być nową normalnością. Niedawno 26 liderów państw Unii Europejskiej wspólnie wydało oświadczenie, w którym potwierdzili wsparcie dla Ukrainy, podkreślili, że nie może być rozmów o Ukrainie bez udziału Ukrainy i zadeklarowali dodatkowe 36 miliarda euro pomocy w 2025 roku. Wszystko to bez udziału Węgier. Zazwyczaj brak jednomyślności trzymany jest za kulisami. Tym razem liderzy celowo podpisali się tylko jako 26. Ale problemy będą się tylko piętrzyć, zwłaszcza tam, gdzie koalicja chętnych nie wystarczy, przynajmniej w ramach obowiązujących traktatów Unii Europejskiej. Spójrzmy choćby na lipiec. Wtedy upływa termin odnowienia unijnych sankcji wobec Rosji. Jeśli Węgry zawetują ich przedłużenie, w grze może znaleźć się aż 240 miliardów euro zamrożonych rosyjskich aktywów.